Którzy walczyli za naszą ojczyznę, o jej niepodległość na przestrzeni wieków. Dzisiaj wspominamy żołnierzy cichociemnych, o których już przed chwilą pan dyrektor wspominał i pan minister, pan premier Błaszczak w swoim liście. Dzisiaj wspominamy żołnierzy Armii Krajowej, którzy tak jak tutaj odbierali zrzut cichociemnych i dzisiaj wspominamy tą konkretną akcję Weller 2, która była taką akcją, z którą no, nie mamy dzisiaj tutaj żadnej mogiły, nikt nie oddał życia w tym miejscu, w tamtym momencie. To była akcja udana, w pełni udana, można powiedzieć element chwały naszego oręża, bo udane akcje są takim elementem. I cieszę się dzisiaj, że jest tutaj tak dużo młodzieży, że młodzież, dzieci ze swoimi rodzicami przyszli, brali udział w zawodach sportowych, będą brali udział w tych uroczystościach, które tutaj się odbywają.
I nasze siły zbrojne walczyły na wszystkich kontynentach, no nie w Australii, ale gdzie indziej, na wszystkich frontach, tak na lądzie i w powietrzu, i na morzu. I doskonale się sprawowały. I tak się złożyło, że w Wielkiej Brytanii postanowiono rozkazem premiera Churchilla zanieść płomień do Europy. I stworzono Special Operations Executive, który był prekursorem sił specjalnych brytyjskich powstałych po wojnie, czyli Special Air Service. I częścią tego, i tak samo szkoleni byli nasi cichociemni. I kilkuset cichociemnych, w tym jedna kobieta, wylądowały w Polsce. Byli to fantastycznie wyszkoleni ludzie.
Tutaj organizowane są obchody upamiętniające to szczególne wydarzenie. 79. rocznica zrzutu cichociemnych tutaj na terenie Kołakowa, akcja Weller 2 to szczególna tak naprawdę okoliczność, bo też o tym wspomniał pan minister Uściński w swoim wystąpieniu. Tutaj nie ma mogiły, to tak naprawdę tutaj czcimy, ale i świętujemy w 100% udaną akcję i to też pokazuje absolutnie fantastyczne wyszkolenie cichociemnych osób, które zostały tutaj rzucone w konkretnym celu, żeby po tym przeszkoleniu tutaj wraz z oddziałami, wraz z Armią Krajową kontynuować walkę o wolną Polskę. I bardzo chcę podziękować za te obchody, przede wszystkim.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za przybycie, za to, że postanowiliście w to przepiękne popołudnie spędzić tutaj razem z nami, czcząc pamięć polskich bohaterów, lotników, spadochroniarzy, którzy tutaj 79 lat temu przeprowadzili wzorową akcję. I tych akcji w całej Polsce było, tak jak tutaj pan Teofil Bartoszewski, poseł, wspominał, kilkaset w całej Polsce.
Cieszymy się, że ta akcja była przeprowadzona właśnie w taki sposób. Bardzo dumni jesteśmy z tego, że w tej akcji również uczestniczyli mieszkańcy Dąbrówki, mieszkańcy tutaj z tego terenu, właśnie Rajski Ptak, ale także wszyscy, którzy tutaj pomagali, wspierali tą akcję. Przed tym spotkaniem rozmawiałem też z radną powiatu, panią Uścińską, z Piotrem Uścińskim, którego dziadek uczestniczył i też narażał własne życie w tej akcji. Za to bardzo serdecznie wam dziękuję, ale chciałem przy okazji podziękować tutaj obecnym, bo są z nami bardzo ważne osoby, są z nami przedstawiciele różnych ministerstw i też na ręce wszystkich Państwa chciałem podziękować za wsparcie, jakie otrzymujemy, jakie mój powiat otrzymuje w każdym roku w różnym aspekcie. To budowa dróg, to budowa różnych instytucji, ale także ochotnicze straże pożarne. I tutaj na ręce pana dyrektora Michała Prusińskiego bardzo dziękuję, bo naprawdę zabiega tak, aby w każdej gminie gdzieś abyśmy dostali nowy sprzęt i on później służy naszym mieszkańcom o to bezpieczeństwo. Ale przede wszystkim chciałem podziękować naszemu premierowi, ministrowi obrony narodowej Mariuszowi Błaszczakowi, bez którego to wydarzenie i wiele jeszcze innych w powiecie wołomińskim nie mogłoby się odbyć. Bez jego wsparcia, bez tego zaangażowania pana dyrektora Kudlickiego, który tutaj zawsze pomaga, zawsze służy nam pomocą. Dzięki nim mamy zawsze wspaniały sprzęt, wyszkolonych żołnierzy, którzy tutaj za chwileczkę, za kilka minut dosłownie nadlecą nad nami i będzie wspaniałe wydarzenie, które będziemy razem z dziećmi tutaj podziwiali. Dziękuję za to, że jesteście razem, że możemy właśnie łącząc historię, sport, ale także taką społeczną też część tego spotkania, czyli to, że możecie razem Państwo ze sobą rozmawiać, możecie razem się przywitać, wymienić się swoimi spostrzeżeniami. To jest bardzo ważne, bo dla nas Polaków najważniejsza jest jedność, jedność naszego narodu.
Operacja lotnicza Weller 2 była dowodem męstwa, świadectwem wielkiego patriotyzmu i nieprawdopodobnej odwagi naszych przodków. Jesteśmy dumni, że ta wielka historia rozegrała się tutaj, w okolicach Kołakowa. To bardzo ważne, że spotykamy się dzisiaj całymi rodzinami, aby wspólnie oddać cześć bohaterom polskiego państwa podziemnego z okresu II wojny światowej. Elicie ówczesnych sił zbrojnych, cichociemnym oraz najlepszym synom tej ziemi, żołnierzom Armii Krajowej. Państwa obecność świadczy, że Weller 2 to ważna część historii każdego z nas. Serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie i zapraszam na dalszą część uroczystości.
Wchodzi do lądowania, robimy zdjęcie.
Szymon Chełmicki na ziemi, duże brawa. Trzeci skoczek na ziemi. I ostatni w powietrzu. Bardzo delikatne lądowanie. Bardzo dziękujemy.
Ale w tym roku mam przyjemność powitać Państwa w nowym miejscu. Wielkim marzeniem generała Stefana Bałuka, uczestnika operacji Weller 2, który w 2004 roku uczestniczył w odsłonięciu owego pomnika, było to, aby pamięć o lądowaniu cichociemnych na tej ziemi przetrwała wśród pokoleń. 19 czy 20 lat temu o wydarzeniach świątecznej nocy z 9 na 10 kwietnia 1944 roku wiedzieli tylko nieliczni. Przywróceniu do zbiorowej pamięci i upowszechnieniu wiedzy na temat operacji Weller 2 miał pomóc właśnie ten pomnik. Wybrano dla niego najlepszą w tamtym czasie lokalizację. Pobocze uczęszczanej drogi powiatowej, na skraju Kołakowa w kierunku Ostrówka. Nieśmiało liczono, że dzięki temu będzie dobrze widoczny i że będzie wzbudzał zainteresowanie podróżnych. W myśl zasady, że gdy zagaśnie pamięć ludzka, dalej będą mówić kamienie. Ten cel został osiągnięty. Pomnik chwały oręża polskiego zaciekawił i zainspirował następne pokolenie. Mijaliśmy go w drodze, codziennej drodze do pracy, do szkoły i na studia. Tak długo, aż pewnego dnia poczuliśmy, że opowiadania przez niego historia operacji Weller 2 jest nieodłączną częścią historii każdego z nas.
Bardzo dziękuję. Proszę księdza pułkownika Marcina Czarowskiego o okolicznościową modlitwę i poświęcenie odsłoniętego pomnika.
Wszechmogący wieczny Boże, pobłogosław ten pomnik wzniesiony w 79. rocznicę zrzutu żołnierzy Armii Krajowej Cichociemnych na placówkę odbiorczą Imbryk. Niech treści wyryte w kamieniu utrwalą w naszej pamięci postać bohaterów, żołnierzy cichociemnych, żołnierzy Armii Krajowej, ich wierność oraz poświęcenie dla Najjaśniejszej Rzeczypospolitej i jej biało-czerwonej flagi. A w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny.
Wszystkich rodaków, którzy podczas II wojny światowej walczyli o wolność i niepodległość Rzeczpospolitej. Wzywam polskich żołnierzy ze wszystkich formacji i frontów II wojny światowej, którzy pragnęli żyć w wolnej ojczyźnie, mówić ojczystą mową i służyć narodowi pod biało-czerwoną flagą, odwiecznym symbolem państwa polskiego. Przywołuję do nas bohaterskich bojów w 1939 roku żołnierzy polskich sił zbrojnych na zachodzie i wschodzie, bohaterów polskiego państwa podziemnego oraz heroicznych powstańców warszawskich. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej, wyszkolonych na obcej ziemi i zrzuconych na spadochronach do okupowanej ojczyzny, aby walczyć o jej wolność i niepodległość.
Kwiaty składają pan Piotr Uściński, wiceminister rozwoju i technologii, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, wnuk Mariana Zadrożnego, pseudonim Sęp, Anna Uścińska, radna powiatu wołomińskiego, pan Michał Truszyński, radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Społeczne. Józefa Piłsudskiego.